Cześć, z tej strony nieogolony Grzesiek. Dzisiaj mroźny, piękny, bezwietrzny poranek. Pojeździmy sobie Fadromą Ł-200, przewieziemy trochę kamienia w pewną dziurę do zasypania, a także pojedziemy sobie na pszenicę i rzepaki, żeby zobaczyć, co tam w polu piszczy albo i nie piszczy, bo przecież jest zima. Poza tym, że nieogolony, jestem też dzisiaj niestety niewyspany. No wariat!
No nie, on jest nieobliczalny, no.
Co ty taki wyrywny jesteś?
Nie smaruj się, już ci posmarowała mama.
Nie, chyba nie.
Nie, jeszcze nie.
Ale zaraz wyciśniesz, zamknij.
Dobrze, dobrze. A damy tego, bo ten się łatwiej rozsmarowuje, no.
Ha!
Pokaż mi swój nosek. O. Powiedz, tato, buty, buty, buty.
Gdzie są?
Koło ciebie. No teraz to już się tak wysmaruję, że hej.
Proszę bardzo. Oj, ty, ubrudziłem cię.
O.
Twój pulower biały ubrudziłem.
Wypierzesz. U nas Grzesiek robi pranie.
Nie?
Janek, ty się nie smaruj już. Grzesiek, kontroluj, proszę cię, pomóż mi, bo tylko nagrywasz.
No przecież kontroluję.
No, <laughs> jak widać.
Rower biegowy? Jak to wygląda?
Taki na dwóch kółkach, bez pedałów.
Mhm. No, no dobra.
Po domu by sobie pośmigał, energia go rozpiera na rowerku.
Ja mam lepszy pomysł.
Jaki?
Dla mnie KTM-a.
Co?
No właśnie, dobrze, że nie wiesz. Dla mnie KTM-a, a dla Jasia mini KTM-a.
To...
Bardzo się cieszę, że nie wiesz, o czym mówię.
Wiesz co?
Bo będziesz...
Nie wiem, o czym mówię, ale myślę, że będę zaskoczona ceną.
Nie wiem, czy będziesz zaskoczony.
Bo mój mąż nie wybiera nigdy tanich prezentów.
Ale to jest prezent dla mnie.
No tak.
Czyli sam sobie robię drogie prezenty? Aniu, czy dalej zrobisz dla mnie wszystko? Pojeździ dzisiaj trochę Fadromą. Proszę cię. Dobra, palimy sprzęt. Znaczy palimy. Podejmujemy próbę odpalenia, bo jest przymrozek, jest zimno, akumulatory nie są jakby specjalnie sprawne. Jednak do takich starszych sprzętów wiadomo, troszeczkę się wciska takie rzeczy nieco używane. Jest tutaj u nas sporo ciężarówek, więc czasami te akumulatory trafiają do właśnie takiego sprzętu jak ten. No i też bardzo często są problemy z odpaleniem. Także jak nie odpali, no to prostowniczek, ale mam nadzieję, że jakoś pójdzie. Gadaj, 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 gadaj! Gadaj! Proszę cię, gadaj!
No proszę, odpal. Fadromko, odpal. Chyba nic z tego. 0, 0, 0, 0. Kurde, akumulator kręci, rozrusznik, ale chyba za słabą mocą. Że coś tam gada, ale nie do końca. Dobra, jeszcze jedna próba. Jak nie, to prostownik podłączymy. O! O, pięknie! No, udało się. Jesteśmy w domu. Euro zero! Zero! Nie ma tutaj żadnego euro w tej maszynie, nie ma. Właśnie tutaj z drogi będą zjeżdżać w tego polniaka do tej pryzmy za mną z burakami. Tutaj jest pryzma. Będą przejeżdżać ciężarówki, dlatego musimy przy drodze zasypać dziurę, która zrobiła się po takiej mocnej ulewie i wyrwało trochę gruntu. No i nie ma opcji, żeby tam jakaś ciężarówka w ogóle wjechała, więc trzeba to zasypać kamieniem. No i zobaczymy, czy nie trzeba będzie jakoś utwardzić, może jakąś ubijarką przejechać. Na razie spróbuję to wysypać, wygładzić łyżką i przejadę kilka razy kołem.
Jak myślicie, co się stało? Oczywiście. Myślałem jeszcze o tym przed wyjazdem. Grzesiek, sprawdź paliwo. Ale co? No oczywiście nie chciało mi się zaglądać. No i teraz stoję w polnej drodze i czekam na jakąś banieczkę z paliwem i mam nadzieję, że się nie zapowietrzyła Fadroma, bo akumulatory są słabe, brak paliwa, kręcenie, no może się okazać, że zamiast jakichś 2, 3, 4 godzinek z tą małą dziurą i dwoma łyżkami kamienia skończy się na tym, że pół dnia tutaj w polu przesiedzę, żeby jeszcze tą Fadromę odpalić. 3 godziny później czerwony nos, przemarznięte stopy i ręce. Fadroma niestety nie chciała zapalić. No i sami zobaczcie, sztywny hol. 2 dni później przy Fadromie, która napsuła mi sporo krwi, wyjechałem, nie chciało mi się zatankować. Okazało się, że zabrakło paliwa, dowiozłem to paliwo, wyjechałem z domu o 7. Od razu powiem, że wróciłem dopiero o 18, także wlałem to paliwo. Przez 3 godziny na mrozie próbowałem odpowietrzyć tą Fadromę, pompę, ale nic z tego nie wyszło. Później przyjechaliśmy 60, próbowaliśmy wdmuchać powietrze do zbiornika, żeby to powietrze zassało, bo nie chciało w ogóle paliwo lecieć. Na końcu ostatecznie, ale to już w domu, okazało się, że jest zapchana rurka jakimś syfem zbiornika i trzeba było tam trochę kombinacji zrobić. A po drodze 2 km powrót wyglądał tak, że z tyłu Fadromy podczepiliśmy. Z tyłu Fadromy jechał wózek, który trzymał tył do góry, nakierowywał go lekko. Ja z przodu John Deere'em na linkach kierowałem przodem Fadromy, ponieważ nie było wspomagania, kierownica nie chodziła. Dodatkowo wczorajszy cały dzień zszedł na tym, żeby naprawić kierownicę, ponieważ pourywały się śruby i to nie jakieś śruby na przelot, tylko po prostu w gwinty wkręcone. Także cały dzień zabawy z 4 śrubkami, żeby naprawić. No i tak wyglądał ostatnie 2 dni z wyjechaniem do zasypania jednej dziurki na polu. No i prawie 3 godzinki w ten sposób, minus 4 stopnie, pompowanko, nie chciało w ogóle iść paliwo, no i to było zastanawiające, no ale dobra, próbowaliśmy plak, nie plak. No i się okazało, że przy odstojniku tutaj taka rureczka była podłączona i tam ze zbiornika naciągło jakiegoś tam syfu, no i w ogóle paliwo się nie pojawiało. A jeszcze wcześniej podłączyliśmy 60, do zbiornika z powietrzem i wdmuchiwaliśmy powietrze w zbiornik, żeby coś tam przepchało, no ale to się nie udało. Dopiero po wyciągnięciu tego i pominięciu już bezpośrednio odstojnika tutaj podłączyliśmy rurkę wąż z paliwem. No i jakoś to chodzi, póki co. Ale żeby nie było oczywiście tak dobrze, dzisiejszy poranek też jest ładowanko akumulatora, bo za Chiny nie chcę zakręcić. No tak to jest, jak się gdzieś tam jest trochę ciężarówek i się używa te, powiedzmy, akumulatory z odzysku, idą nowe do ciężarówki, a tutaj do tego sprzętu wkłada się nieco używane, no i później kombinacje, prostowniki. Także wybaczcie, nie będę więcej pokazywał tej walki z kamieniem. Jest za zimno, mam nadzieję, że jak najszybciej to zrobię i wracam chyba coś popracować z papierami i do biura, bo nie wiem, nie jestem przygotowany, ani rękawiczek, czapka jest, tu też rzadkość u mnie, a buty, kurczę, no niespecjalnie one się sprawdzają, jeżeli chodzi o jakieś zimowe tematy. O, co? Tutaj. Piękne widoki na pszenicy, mały przymrozek, bez śniegu, ale takie coś nie powinno nic, praktycznie nic tutaj zaszkodzić. Przynajmniej się roślinki hartują. Mamy przyjaciela na dachu. Zaraz będzie trzeba przeprowadzić akcję ratunkową z drabiną. Nikt nie wie, jak ten kot tam wchodzi na ten dach, ale już któryś raz z rzędu wchodzi sobie. No a my musimy podkładać drabinkę do zejścia. Drabina specjalnie dla czarnego kota. Kto z was nie lubi takiej zabawy? <laughs> Od teraz cotygodniowy vlog z kotem. Zaglądajcie na kanał Bardowscy. Będzie się działo.